Witam serdecznie wszystkich widzów w kolejnym odcinku Studia 51. Moim gościem jest doskonale wam znany niebiesko-czerwone serce, <laughs> a ksywa Intruz.
Witam serdecznie.
To dla nas wielki zaszczyt, dla mnie, że mogę z tobą tu siedzieć przy jednym stole, bo chociaż jakby na co dzień na jednej trybunie i na Oleskiej, i na wyjeździe możemy się spotkać, no to jednak ja jestem zwykłym kibicem współpracującym z klubem, a ty jesteś uznanym raperem.
<laughs> Tak, czasem się... Mi również zaszczyt. Kibicem działającym z całym miastem. <laughs> Tak się staram bardzo, nie?
Powiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z muzyką?
Z muzyką w sensie z rozpoczęciem przeze mnie tworzenia jej, czy tak gdzieś tak?
No a skąd w ogóle się wzięła u ciebie muzyka? No nie wiem.
No z domu, jak to u każdego chyba, nie? Ze starych kaset, które były puszczane gdzieś tam na magnetofonach, nie? I co, potem parę lat minęło i zacząłem pierwszy raz pisać gdzieś tam w szkole, nie wiem, za czasów początki gimnazjum jeszcze, to nie wiem ile miałem lat, 12, 13, to już pisałem sobie pierwsze wiersze, a potem pykło, no. Parę lat później koledzy, wiesz, boisko, gdzieś tam pierwsze studio w szafie, pierwsza próba dzięki kolegom ze starszym z dzielnicy, którzy już mieli jakieś możliwości studio, no i się zaczęło, a że od zawsze czułem, że jestem do tego stworzony, to jakoś poszło.
No to pięknie powiedziałeś, czułeś, że jesteś do tego stworzony. Powiedz, w twoim sercu hip-hop od samego początku, czy były jakieś...
Tylko tak, raczej nie, ja jestem wychowany na bluesie, wiesz, na jakimś tam rocku przez braci, którzy słuchali. Ja to bardziej blues, wiesz, blues, rap, ja wiesz, ja słyszę Jolkę, Jolkę Krzysztofa Cugowskiego, to już mi się płakać chce, nie? Ja czuję po prostu bardzo muzykę i bardzo to kocham, nie?
Mhm.
I w przyszłości, wiesz, nie tylko może będę robił rap, nie? Zobaczymy, co będzie, jak będę starszy jeszcze.
No to świetna zapowiedź. Wiesz, myślę sobie, że spotykając czy rozmawiając z takimi bardzo, bardzo młodymi ludźmi, którzy zaczęli słuchać hip-hopu czy rapu od niedawna, z racji swojego młodego wieku, no to wielu z nich sobie nie zdaje sprawy z tego, jakie są korzenie, czyli w sensie, że nie byłoby całej tej kultury, może nie kultury, ale całej tej wątku muzycznego w hip-hopie nie byłoby, gdyby wcześniej nie było bluesa.
No pewnie, że tak, pewnie, że tak.
To wszystko z tego, to są te korzenie. Tak już cieszę się bardzo, że o tym powiedziałeś, bo ty jako autorytet dla młodych ludzi super to brzmi, że...
Pewnie, że tak. Nie, no ja mam, wiesz, inne schematy też do działania, jeżeli chodzi o słuch i w ogóle o brzmienia i... No jeszcze może nie do końca wiem, jak to wszystko łączyć i ten, ale myślę, że to kwestia czasu. Wiesz, ja też ze wszystkim się uczę dalej, wiesz, rozwijam się cały czas, wiesz, odkrywam w sobie nowe możliwości, także zobaczymy, co z tego wyniknie w przyszłości, co ja tam będę tworzył, nie? Na pewno będzie za niedługo płyta też dla dzieci z piosenkami, bo uważam, że dla dzieciaczków małych też coś trzeba pisać i o nich pamiętać, nie?
No to świetna sprawa, bo w takim kręgu muzyki hip-hopowej rzeczywiście takich treści dla dzieci jest mało.
No słuchaj,
Cezik robi super rzeczy dla dzieciaków, tak?
no ja nagrałem też gdzieś tam z 2, 3 piosenki teraz, wiesz, ja spotykam dzieci na ulicy, raczej rodziców na ulicy, bo nagrałem piosenkę Doktor Ząbek, żeby myły zęby, chodziły do dentysty, bo żeby się nie bały, bo nie ma czego bać się.
Natomiast... Mhm. Mhm.
Ja na przykład się boję piekielnie do dzisiaj.
I dla mnie iść do dentysty to jak na ścięcie, wiesz, głowy. Dlatego teraz spotykają mnie rodzice na ulicy, dziękują mi, Intrusik, mój młody myje ząbki i ten, wiesz, to jest fajowe, nie? A poza tym ja też chciałbym w tym życiu trochę wprowadzić radości. Wiesz, o co chodzi? Nie tylko ten rap ma być ponury, z przekleństwami, jak to mówią, wszyscy sobie zaszufladkowali, wiesz.
Mhm.
Nie, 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 rap też może być pozytywny, rozweselający, no i dla dzieciaczków.
A jakie są twoje muzyczne, twoje wzorce? Kto, po prostu jakby skupiając się już na hip-hopie, tak? Bo...
To jest tak chyba dla większości Rychu Peja, nie? Tylko dzięki niemu przetrwałem gdzieś tam dzieciństwo. I najgorsze chwile.
A jakie jest twoje marzenie muzyczne? Z kim chciałbyś na jednej scenie zagrać?
No to już je spełniłem. Z Peją.
Z Peją.
Tak, tak.
To powiedz nam o tym.
No co, zaprosił mnie na 30-lecie swoje do Poznania. Znaczy pierwszy raz z nim zagrałem na scenie, grał tutaj w Opolu koncert.
Mhm.
Chyba to było Wyjście Awaryjne Klub. No i ten, zaprosił mnie, w moim mieście mnie zaprosił, żebym zagrał z nim na scenie. Jaki to śmieszny paradoks. No ale to była pierwsza nasza taka przygoda i wtedy tak pierwszy raz razem na scenie stanęliśmy, nie? Nie licząc tam gdzieś teledysku, gdzie razem się spotkaliśmy, nagraliśmy, no i potem zaprosił mnie właśnie, nie, czekaj, jeszcze grał w Opolu chyba jeden koncert.
Mhm.
Tak, w Opolu w klubie Mango też mnie zaprosił, no i potem te 30-lecie w Poznaniu, które się odbyło 11 listopada chyba, teraz poprzedniego roku, no to wow, no, przygoda niesamowita, nie? No, nie powiem, że bardzo ciężko to zniosłem psychicznie i stresowo i ciężko było bardzo mi uwierzyć, że w ogóle tam się znajduję.
Niesamowite przeżycie na pewno. Mhm.
Szczerze nie pamiętam nic. Nie pamiętam momentu wejścia na scenę, nie pamiętam zejścia, nie pamiętam dotarcia do hotelu i nie wiem, czy to był szok, czy co. <laughs> Naprawdę ciężko było, nie? Ale super przeżycie, no zagrać dla tylu ludzi i z kimś takim na scenie, gdzie naprawdę, wiesz, ja wielu raperów w Polsce szanuję, ale jednak Rychu, nieważne co robi, kim będzie, zawsze to jest Rychu mój, nie? <laughs> Wiesz, taki, który dzięki niemu, wiesz, jestem tu, gdzie jestem.
To coś niesamowitego. Naprawdę gratuluję ci, bo to, tak jak mówisz, to przeżycie niesamowite. To spotkać się z idolem i to jeszcze nie tylko zobaczyć go będąc pod sceną, tylko tak, że on jakby, wiesz, on...
No wyobraź sobie, wiesz, stanąć z nim w ogóle na scenie, to...
A jak to zrobić, żeby dotrzeć do swojego idola, żeby pokazać mu, że nie jesteś tylko jednym z tysiąca czy fanów?
<laughs> No powiem ci, że wielu osób mnie zawsze o to pyta, ale wydaje mi się, że nie tylko talent do tego jest potrzebny, nie? Bo ja dziś od 10 ponad lat, nawet nie wiem, czy więcej, pisałem, nie? Może jeszcze nie nagrywałem, ale słuchaj, jak nie masz jakiejś historii do przekazania, czegoś takiego, czym możesz, nie wiem jak to nazwać, nie chcę też mówić, że historii jakiejś, żeby przyciągnąć kogoś, nie? Bo nie wiem, mogłeś wygrać 1 000 000 złotych na loterii, o tym chcesz pisać, nie. Mi chodzi, wiesz, O jakiejś takiej historii, która trafi do społeczeństwa i przyciągnie do siebie, wiesz, czymś takim. Nie wystarczy mieć po prostu talent, nie? Tak mi się wydaje, no bo ilu jest raperów, którzy gdzieś tam mają jakiś talent, a są chwilowo albo w ogóle ich nie ma i są niedostrzegani, nie? No wydaje mi się, że praca, talent i coś, co przeżyło się, coś, co niekoniecznie musi być przykre, ale równocześnie może być szczęśliwe w życiu, bo piękną muzykę nie tylko się robi na krzywdzie, na smutku, tak samo z pięknych chwil, z radości, nie?
Mhm.
Także no to już jest kwestia tych różnych historii, co kto chce przekazać, nie?
No tak, ta muzyka, jeżeli słowa nie są nośnikiem emocji, to często są takie puste i przechodzą tak jednym uchem.
Jak przyciągniesz do siebie. Ci ludzie muszą wiedzieć, że to, co przekazujesz, to nie jest tylko, że ściągnąłeś sobie od kogoś, pobrałeś historię, tylko że naprawdę wiesz, o czym mówisz, nie?
Mhm. Szczery przekaz taki, no? To tak jak mówisz. Bo to szybko słychać i ludzie wyłapują, że ktoś jakby...
Właśnie to jest wiarygodność, nie? To słychać, nie?
Tak, że jesteś, wiesz...
Ktoś, kto nie jest głupi, to słyszy.
No. <laughs> Dobra, powiedz, wiemy już o muzyce, teraz powiedz, jak to się stało, że trafiłeś na Oleską. Pamiętasz swój pierwszy mecz? Trudne pytanie.
O kurczę, zaskoczyłeś mnie teraz pierwszym. Na pewno z koło 2 lat temu to było. Ale nie wiem, czy to był wyjazd, czy na miejscu, nie pamiętam. Pamiętam swój pierwszy wyjazd, ale to nie na mecz Odry. I ten, nie pamiętam szczerze, z kim to było, ani gdzie, nie pamiętam.
A pamiętasz, kto ci przyprowadził na stadion?
A no pewnie, że tak, że pamiętam.
Ktoś...
To są moi chłopacy, mój menadżer kochany, Marcin Budnik, pozdrawiam serdecznie mojego najlepszego menadżera na świecie. No jego braciszek i chłopaki, wiesz, z okolic, oni mnie tym zaszczepili, wiesz. Ja gdzieś tam od 5 lat, 4 żyłem w tym trybie robienia muzyki, tak, żeby naprawdę skupić się na tym, żeby jakoś żyć z tego, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
I nie skupiałem się na tym w ogóle gdzieś wcześniej, jak mieszkałem jeszcze, bo 15 lat prawie mieszkałem na Groszowicach, wiesz, to obrzeża Somopola, tak tam chłopaki za bardzo tym nie żyli, albo bynajmniej ja nie zadawałem się na co dzień z ludźmi, którzy gdzieś tam żyli tym światem, wiesz, tam ludzie walczyli bardziej o przetrwanie na co dzień, żeby jakoś żyć, niż na mecze jakieś jeździć, wiesz, i ten. No i przez chłopaków złapałem, zacząłem robić tą muzykę gdzieś tak te 5-4 lata temu, no i Menago tutaj mnie zabrał pierwszy raz na mecz, no i jak to zobaczyłem, no to uff, wiesz, zobaczyć mecz na żywo z trybun, ten stadion, nie z telewizora, z tymi chłopakami, to jest coś wspaniałego, nie?
Ja to...
Naprawdę coś wspaniałego. Żałuję, że tak późno i mam nadzieję, że to będzie trwało wiecznie już, nie?
No tego sobie życzę.
<laughs>
Mam wiele takich osób, którym opowiadam właśnie, że którzy mówią, a to tam tylko pierwsza liga, albo kiedyś wcześniej druga, trzecia.
Ale kurczę, no pewnie, że tak.
Ja mówię, przyjdź raz, poczuj emocje na żywo, to jest lepsze niż finał Ligi Mistrzów w telewizji, bo tutaj jakby czujesz to, teraz mam nawet, <laughs> mówiąc, mam już gęsią skórkę.
Dokładnie. Jasne, że tak. Ciary na ciele okropne. Ja też mam, nie?
To jest właśnie piękno piłki nożnej.
Tak.
No to trochę już przez te 2 lata przeżyłeś na Oleskiej chwil i radosnych, i smutnych.
Tak, z tego co mogłem, wiesz, bo ciągle mam tam jakieś wyjazdy na koncerty czy teledyski, wiesz, z tego co jestem, co mogę tylko w Opolu, czy nie mam żadnego wyjazdu i mogę gdzieś jechać, to jestem wszędzie, trochę przeżyłem i jest naprawdę super.
Mhm. No właśnie, bo też tryb twojej pracy, jeżeli można mówić o trybie pracy, będąc artystą, jest taki właśnie mocno weekendowy, że często jest tak właśnie, że ty pracujesz wtedy, kiedy są mecze, tak?
O.
Że jest to trudniejsze niż ludzi, którzy w dni robocze.
Tak, to jest szczególnie tak, zwłaszcza jeżeli są koncerty, nie, no to wiadomo, niekiedy ciężko mi się pogodzić z tym, jak na przykład koncert mam przybity od paru miesięcy, a się dowiaduję, że w tym dniu jest wyjazd.
Mhm.
No to ciężko, albo wiesz, czy jest mecz, no to ciężko, wiesz, w myślach, nie? Bo chciałoby się być i tu, i tu, nie?
No tak. Słuchaj, powiedz, jakie marzenie... Nie, zapytam cię najpierw.
Dobrze, dobrze, mnie ciekawi bardzo to pytanie.
Jesteś, można powiedzieć, że jesteś zawodowym muzykiem, to znaczy, że żyjesz z muzyki?
Tak, tak.
Żyjesz z muzyki. Ciężką pracą do tego doszedłeś.
Tak, rzeczy, wiesz, pracą i w muzyce, no i tym, że przed muzyką też zapierdzielałem na budowach, wiesz, wszędzie, gdzie szło, robiłem już wszystko w budowlance, nie? Oprócz kładzenia płytek. <laughs> No i wiesz, wiedziałem kiedyś, że to jest kwestia czasu na tej budowie, bo ja znałem wartość swoich tekstów, wiesz, coś wiedziałem, że w końcu mi się to uda. I się udało, no ale przeskoczenie z jednego świata w drugi też, to nie jest tak, że od razu, wiesz, ja żyję na laurach, jak nie wiem, inni jacyś tam sezonowi raperzy, że nie wiadomo jak ja żyję, jak pączek w maśle, nie? <laughs> To tak nie działa, jak jest pokazane na socjalach, na Facebooku, na Instagramie, nie, nie, nie. To widać tylko z zewnątrz, tam w środku, ile to jest przygotowania, jeżdżenia, nerwów <laughs> i wszystkiego, to mało kto to wie, nie?
Jesteś tak super chłopakiem, świetnie się z tobą rozmawia.
No miło mi, nie wiesz, jestem normalny, nie jestem normalny.
To jest taka... No właśnie, tak chciałem powiedzieć, że jesteś...
Mało ludzi ma okazję to poznać, bo widzą gdzieś mnie tam po teledyskach, gdzie tam, wiesz, też zaczynałem, musiałem się wyszaleć.
Mhm.
Wiesz, ja zaraz kończę z tobą wywiad i jadę po młodego do przedszkola, wiesz, muszę z nim siedzieć, moja w pracy, wiesz, i też staramy się gdzieś tu uzupełniać, gdzie oczywiście ja bardziej jestem tym nierozgarniętym człowiekiem w rodzinie, ale wiesz, no jestem normalny, wiesz, trzeba żyć jakoś, funkcjonować, wiesz.
Super.
No jakbym nie był normalny, no to byśmy tu nie siedzieli dzisiaj, nie?
A powiedz, co zmieniło w twoim życiu bycie ojcem? Bo to jest coś niesamowitego, ja sam jako ojciec wiem, że to jest life changer.
Wiesz co, nie wiem, czy wszystko jeszcze zmieniło, jestem w trakcie zmienienia tego wszystkiego, ale no wiele, nie?
Mhm.
Wiesz, bardziej już tak ukierunkowało moje spojrzenie na te życie, także wiesz, chyba nie chcę mieć tego u siebie w domu miałem, wiesz o co chodzi, tak już na poważnie to zobaczyłem, że no trzeba, nie?
Mhm.
Że wiesz, jak oleję coś, to może to dominem pójść wiele innych niepowodzeń, nie? Że popsuć wszystko, nie? A teraz trzeba pilnować i rachunków młodego, żeby miał wszystko, wiesz, no, żeby w domu było wszystko, żeby czegoś nie brakowało, żeby w tym domu wyglądało Wiesz, no już nie mogę sobie pozwolić na olanie czegoś. Owszem, dalej jestem gdzieś tam trochę leniwym człowiekiem, zwłaszcza że teraz wygląda większość tak, że jak gdzieś nie jeżdżę na teledyski, to leżę i piszę i wielu ludzi gdzieś tam znajomi mówi, o, ty masz fajnie, bo ty coś pisz cały dzień, ty pracy nie masz. No wiesz, no mam, tylko że no, pracuję leżąc, <laughs> a dopiero jak napiszę, to potem działamy dalej z tym, nie?
Tak, ale taki ten twój taki tryb pracy jest nienormowany, prawda? Czasami bardzo intensywny.
Tak, nie ma w ogóle jakichś tam ram, że to jest totalne Eldorado. <laughs> No, ale zmieniło bardzo dużo, wracając do pytania, nie? Nie wiem, czy do końca jeszcze dorosłem, aczkolwiek dalej nie chcę jeszcze <laughs> dorastać, ale no czuję, że gdzieś tam już z roku na rok coraz bardziej się, że tak się uspokajam, gdzieś tak wczuwam w ten tryb już życia takiego rodzinnego. Jeszcze trochę to potrwa, ale bardzo dużo mi to pomogło, bardzo dużo też mnie to uratowało, wiesz. Ja nie wiem, ja poznałem kobietę z dzieckiem, jak ja miałem, nie wiem, 20 lat, wiesz, czy 21, czy 22, już nie, to te rejony, gdzieś młody byłem, znaczy dalej jestem młody, ale wiesz, to już dla dzieciaka, który pracuje na czarno, ma wynajęty pokój mniejszy niż tutaj te studio i wiesz, i wziął kobietę z dzieckiem na plecy, to już trochę jest, nie? I wtedy już zrozumiałem, że to mnie ratuje bardzo, wiesz, że trzeba się skupić na tych poważnych rzeczach, że już nie można olewać i naprawdę to mnie uratowało, nie?
Super mówisz, taka przyjemność ze słuchania ciebie, tak dojrzale, tak spojrzenie takie.
Raczej wiesz, też chcę, żeby ludzie to wiedzieli, że ludzie to wiedzieli, że nic nie przychodzi hop siup. Wiem, jak ciężko jest niekiedy się przestawić, zrozumieć wiele rzeczy, mimo że nie ma się nikogo bliskiego, wiesz, gdzie człowiek myśli, że cały świat jest przeciwko niemu, to czasem trzeba stanąć, ochłonąć troszkę, popatrzeć i coś dać od siebie, nie?
Mhm.
I ja mam tak, że raz potrafię dać mega od siebie, a raz mam tak, że po prostu spada mi to i potrafię wielu ludzi zawieść, bo dalej gdzieś tam walczę ze sobą, wiesz, to raz jest, idzie człowiek przez doliny, raz na szczyty i tak.
Znaczy, no, każdy z nas jest tylko człowiekiem i nikt nie jest idealny, to tylko na filmach.
Jasne, i każdy z nas ma wytrzymałość swoją, wiesz. Ja widzisz, rozmawiamy sobie tutaj o mojej rodzinie, którą zbudowałem, a wiesz, gdzieś tam wyniszcza mnie brak mojej prawdziwej tej, z której się wywodzę, wiesz. Wiesz, i to cały czas tak się ze sobą walczy, nie? <laughs> No.
No życie. To jest niesamowita sprawa. Powiedz, masz jakieś takie...
Wiesz, nie wiem dla kogo, wiesz, nie wiem dla kogo to jest niesamowite. Ja znam same takie rodziny, samych takie życia, wiesz, i dla niektórych ludzi to jest niesamowite, a dla mnie to jest po prostu coś, wiesz, takiego nie wiem po prostu, jak to nazwać, nie?
Powiedz, jak to jest w polskim show biznesie w tej części rapowo-hip-hopowej, z czego się żyje, z czego można mieć największe pieniądze? Bo tak ja jakby nie jakby słucham muzyki, natomiast no jasne, jasne, ale chodzi mi to, czy wiesz, czy pieniądze są z koncertów, czy pieniądze są z albumów, które ludzie kupują, czy pieniądze są z YouTube'a.
Wiesz, ja jeszcze tych największych nie mam, więc no. No jasne, pewnie, no wiesz, z albumów, z albumów, z digitali, czyli z YouTube'a, Spotify, Boże, ZAiKS pewnie, to pewnie, że tak z tego, czekaj, co ja tam jeszcze, z ciuchów można mieć, prawda, z reklam, ze sponsorów, no ale to już wiesz, jakiś tam, jak jacyś giganci, to takie sponsorzy, takie rzeczy, ja to tak się też nie bawię w to, bo ja też tak nie chcę zrobić z siebie choinki, wiesz.
Mhm. ZAiKS ci tam płaci jakieś? Mhm.
Ja też nie jestem od tego, ja uważam, że my tu mamy swoje Opole, swoją wytwórnię, wiesz, mamy swoje grono raperów zaufanych, gdzieś tam nie działamy ze wszystkimi, nie pucujemy się wszystkim, bo to też nie o to w tym wszystkim chodzi, wiesz. No i tak, no zarabiać idzie z wielu rzeczy, nie?
Słuchaj, dobra, od samego początku czułeś, że twoje teksty są wartościowe, tak powiedziałeś, że pisząc nawet do szuflady, miałeś wewnętrzne poczucie, że to ma wartość, to nie jest płytkie.
No bo wiedziałem, że piszę, o czymś, co się dzieje u mnie ze ścianą albo u mnie, wiesz, i to nie tylko u mnie ze ścianą, nie?
Mhm.
I wiedziałem, że to się będzie działo zawsze, to nieważne, czy są bogaci, raczej Boże, nieważne ile wybudują nowych osiedli, zawsze będą bogaci i biedni.
Mhm.
To nie ma różnicy, nie? I to zawsze będzie się działo gdzieś u nas za ścianą, w domu obok. I o takich rzeczach trzeba pisać.
To jest bardzo ważne, ale to chciałem zapytać, jakby tworzyłeś te teksty, jak to się stało? Jaki był ten pierwszy krok? Kto wyciągnął do ciebie rękę? Czy z kim się skontaktowałeś? Kto był twoim takim patronem na początku?
Ale z pisaniem nikt.
Nie, z pisaniem to rozumiem, bo to treści jest jakby tyle z twojej strony.
No, z nagraniem, a to chłopaki w Groszowicach, wiesz, taki skład był, Error Brygada raczej jest dalej, z tego co wiem.
Error Brygada.
Tak, i chłopaki, no przecież Krzysiu Pomierny, Laksik, kto, kurczę, kto, Zales, kurczę, już nie pamiętam, cholera jasna, wszystkich wariatów. No i wiesz, kiedy oni w ogóle, dwóch z nich chyba było moimi trenerami w Groszmalu Opole kiedyś, jak chodziłem. I oni gdzieś tam rapowali i mieli w studio właśnie swoje i gdzieś tam się pochwaliłem, że kiedyś coś tam piszę, mnie zaprosili do studia, mówię, chodź Bartek, nagrać coś sobie. No i poszedłem i wtedy, że tak powiem, w szoku byli. No i gdzieś tam pozwolili mi przychodzić sobie raz na jakiś czas. No i od tego się zaczęło. Tam chłopaki pierwszy raz mnie nauczyli, jak nawijać, wiesz, szykowali za darmo w ogóle, wiesz, nie chcieli ode mnie pieniędzy za nic, wiesz, numer pod wrzucenie go w internet, za co oczywiście dziś wam dziękuję, jeżeli to będziecie oglądać. Tak samo Laksik, tak samo Krzysiu i reszta chłopaków zawsze gdzieś tam wspierała, wiesz, byłem po prostu mile widziany i tyle, nie?
To super, ale powiedziałeś, że wszystko zaczęło się w Groszmalu, że tam się spotkaliście.
No w Groszmalu, wiesz, no tak, ja kiedyś spędzałem całe dnie na boisku, wiesz, ja uciekałem sobie z domu rano, ja potrafiłem o 8 rano wyjść na dwór i o 20, 21 wracać dopiero, biegać, cały czas grać, a jak były treningi, to przychodziłem godzinę wcześniej, wychodziłem ostatni, bo uciekałem, po prostu musiałem gdzieś się wyżyć, nie? No.
Na jakiej pozycji grałeś najczęściej?
Napastnik zawsze, potem pomocnik, a potem na każdej, bo ja zależy ilu chłopaków na mecz przyjechało.
No wiadomo.
<laughs> Raz było tak, że wszystkie mecze grałem na obronie i strzeliłem najwięcej bramek z drużyny.
Rozumiem. To są właśnie uroki tej piłki Na niskim.
<laughs> Nie, ja mam stamtąd miłe wspomnienia. Właśnie kiedyś to była moja drużyna jedyna w sercu. <laughs> Groszmal Opole, pozdrawiam serdecznie całą drużynę.
I to jest właśnie bardzo ważne, żeby takich drużyn osiedlowych czy dzielnicowych było jak najwięcej, bo to właśnie to chcę powiedzieć.
Jasne, że tak, przecież wiesz, ile one dzieciaków ratowały, potem te dzieciaki stamtąd idą dalej, no kurczę. Stamtąd się zaczęło wszystko, naprawdę.
Jesteś dobrym tego przykładem, że dzięki temu, że było to miejsce, do którego mogłeś uciec od tych problemów.
Tak, tak, tak. Nie było jeszcze w Groszowicach nawet boiska jakiegoś orlika czy coś, nic kompletnie, wiesz.
Mhm.
To tylko stadion, nie? Jeszcze pamiętam, przed treningami tam chodziłem, to w ogóle czekałem pod stadionem jeszcze, jak piłki z treningów im wypadały, <laughs> żeby jedną jakąś zakosić sobie do domu i mieć czym grać, nie? <laughs> Jeszcze nie się chodziło, się stało pod stadionem, czekało, może na treningu im jakaś wypadnie, chłopakom piłka, nie?
No tak, bo to...
<laughs> No.
Słuchaj, to świetnie się potoczyło, powiedz mi.
No kurczę, też tak uważam.
A jakie masz marzenie, takie pozamuzyczne? Bo zacząłem mówić o marzeniach, to by się oczy zaświeciły, które ja widziałem.
No muzyczne, takie życiowe, takie rodzinne, nie wiem,
No właśnie, ja zapytam takie otwarte pytanie.
takie szczególne, ogólne.
Jakie masz marzenie? Co ci się marzy?
Chciałbym wybudować dom, w którym spokojnie będę żył, o nic się nie będę martwił i chciałbym to zrobić a max do 35 roku życia. <laughs> Druga rzecz jest taka, że no chciałbym gdzieś wyżej pójść w tym rapie, nie chcę na razie się tu rozwijać, po prostu mam takie osobiste, ambitne cele, z czego jeszcze uważam, że wiele nie dokonałem.
Mhm.
O, chciałbym się z mamą pogodzić. To jest w sumie chyba takie najważniejsze marzenie z tych wszystkich. No i tyle. Nie mam większych marzeń.
Masz wspaniałe marzenia, ja ci życzę, żeby wszystkie się spełniły.
No.
To trudno, nie będę pytał, jakie tam jest ich gradacja, które ważniejsze, mniej ważne, bo to nieistotne. Wszystkie są wspaniałe i oczywiście bardzo mocno trzymam kciuki. Widzieliśmy się przed wyjazdem do Tychów.
<laughs> No. <laughs> No.
<laughs> Nie wszystko poszło po naszej myśli, ale to jest piłka nożna.
No niestety, ale
A powiedz, masz w rapie też miałeś takie momenty zawahania, że myślałeś już, że wszystko idzie fajnie, że
ostatnie pół roku mojego życia to tak mi się wydawało, że wszystko jest klapą. Szczerze. A wcześniej też tam jakieś takie miałem. Raz na rok przestałem w ogóle nagrywać, wiesz. Ale to jeszcze nie byłem w wytwórni. Gdzieś tam też życie mi się sypało i na szczęście dobry, dobry, dobry człowiek jakiś się zawsze trafił, który wziął mnie za uszy, złapał za salcesony i ciągnął do góry, nie? Żeby się jakoś za to wziąć.
to jest ważne, to po prostu w tej naszej rozmowie cały czas przewija się ten motyw tych ludzi, nie? Że ludzie są bardzo ważni.
Tak, bo trzeba się otaczać dobrymi ludźmi. Ja raczej nie chcę mówić, że znalazłem sposób, jakiś tam eliksir, ale wszystko w życiu zaczęło mi się układać do momentu, raczej od momentu, kiedy zacząłem otaczać się dobrymi ludźmi. I to jest naprawdę, to jest sprawdzone. To jest sprawdzone. Wiesz, ja mogę czegoś nie mieć, ale będę szczęśliwy mając ich, nie? Mogę nie mieć rzeczy materialnych jakichś, ale będę szczęśliwy zawsze mając ich, nie?
To jest takie bardzo dojrzałe, ja już mówiłem, użyłem tego słowa wcześniej. Dojrzałe jest to, co teraz powiedziałeś, że nie rzeczy materialne koniecznie, tylko właśnie dobrzy ludzie.
W ogóle ja mam problem teraz taki, wiesz co, z moją się zawsze kłócimy, bo <laughs> ja nie potrafię poważnie traktować problemu takiego, wiesz, albo materialnych rzeczy. Ja Ja nie przywiązuję uwagi do rzeczy, w ogóle nieważne jakie by to były drogie, nie? Ja mam to gdzieś, są pieniądze, nie mam i one w ogóle nie interesują. Jak ich nie mam, to zrobię tak, że zaraz one będą, nie? Ale ja naprawdę nie szanuję pieniędzy, ich nie będę szanował. Już wiem, jak to brzmi, na szczęście mam kobietę, tak, ale wiesz, i wiem, ile mnie to kosztuje, żeby je zarobić, ale nie, one mnie nie będą, wiesz, nie ma takich opcji, <laughs> nie?
Pomimo tego, że ciężko na nie musisz zapracować, tak?
Wiem, że są potrzebne, żeby były, żeby na przykład coś kupić, żeby ubrać młodego, za niedługo ma pierwszą, będzie szedł do podstawówki, że go trzeba ubrać, wszystko, ja to wiem, nie? I będę harował do momentu, póki żyję, żeby to było, nie? Ale pieniądze nie zasługują na nasz szacunek. Taka prawda.
Kurczę, no to super, naprawdę świetnie się z tobą rozmawia. Taki naprawdę bardzo pozytywny przekaz i taki całkiem inny od tego, co tam bardzo dużo.
No szczerze, nie? Wiesz, ja mało wywiadów daję, bo ja jestem zestresowany tym. Ja, wiesz, ja zawsze żyłem człowiek jak z jaskini, nie? Ja wiem, jak się zachowywać na teledyskach przed kamerą, na przykład sesji zdjęciowych nienawidzę, bo jak już mam pozować, to się stresuję. Tak samo wywiadów nie daję nigdzie, nie wiem, bo to też nie mój świat, wiesz, ale bardzo przyjemnie tu jest, bardzo miło się rozmawia, także
A powiedz mi, na przestrzeni czasu masz takie kawałki, których na przykład przestałeś grać, bo
mam kawałki, których w ogóle swoich, wszystkie moje piosenki ich nie słucham, odkąd nagrywam.
nie słuchasz siebie w ogóle?
Nienawidzę. Ja przed koncertami uczę się swoich tekstów. Dzień zazwyczaj przed koncertem się ich uczę, odświeżam sobie, ale nie słucham, nienawidzę. Czasem jak na przykład nagram coś nowego, to mam taką potrzebę wewnętrzną, żeby na przykład gdzieś przy chłopakach puścić, żeby zobaczyć, jak oceniają to inne osoby niż ja, bo ja mam inny pogląd na to wszystko. Dla mnie każda piosenka jest super, a oni muszą to zobaczyć. Jestem ciekaw reakcji, bo oni to całkiem inaczej, wiesz, zrozumieją, inaczej odczują, coś innego mi powiedzą o tym, wiesz, ale nie słucham, nienawidzę, wiesz, po prostu. No.
A
Żałuję, że musiałem większość napisać piosenek.
zdarzały ci się takie sytuacje, że ktoś się do ciebie zwracał, pisał, podchodził na koncert i mówił, kurde, dzięki, dzięki, to jest bardzo ważne, to co robisz.
Cały czas, codziennie na ulicach, od 3 lat nie jeżdżę autobusami, na przykład przez to. Słuchaj, ostatnio powiem wam taką ciężką historię, o której myślę do dziś i jest mi z tym bardzo ciężko się podnieść z tego. Jest ojciec trójki dzieci, raczej był, który od 3 dni czy tam paru dni słuchał mojej piosenki. Mam taką piosenkę Kwiat zawisł. Pozdrawiam tą żonę i matkę tych dzieci. Powiesił się przy tej piosence ojciec trójki dzieci, słuchając, nagrałem piosenkę kiedyś Kwiat zawisł o koleżance, która sobie odebrała życie z mojej klasy. No i on jej słuchał tam jakiś czas i się powiesił w domu ojciec trójki dzieci po prostu przy tej piosence. No i wiesz, i też tam gdzieś to sprawdziliśmy, czy to nie jest fake, czy coś, kolega gdzieś tam poszperał i to jednak jest prawda i No wiesz, ciężko mi z tym, nie wiesz, ja chciałem zawsze pomagać piosenkami, a nie <laughs> jeszcze gdzieś tam ten. No i to jest taka historia, że mocna trochę. Słuchaj, piszą do mnie z ośrodków rodzice, gdzieś tam na odwykach, dzieciaki, które uciekają z tych ośrodków, że dzięki mojej muzyce tylko mają wolę przetrwania, wiesz, to jest... Kiedyś myślałem, kiedyś chciałem pisać piosenki, żeby z siebie coś wyrzucić, teraz już mnie zabija rap, a tylko piszę, żeby komuś pomagać, wiesz? No. Mi już, nie wiem, daje mi radość, ale chyba nie taką jak kiedyś. Po prostu jest, wiesz, to jest ciężkie brzemię. No, teraz już wiem, że o byle głupocie nie można pisać, wiesz. Przecież nigdy nie pisałem o głupotach, ale to jest ciężka rzecz, nie? Naprawdę prowadzisz wielu osób przez życie tym, nie? I to nie tylko młodych, jak widać. No.
To jest niesamowite, że
Dlatego to jest bardzo ważne, nie? Ten rodzaj muzyki, który robię ja i robimy moi koledzy po fachu. No. Dlatego ja nie uznaję muzyki rozrywkowej, nie?
takiej o niczym.
Tak, dokładnie. Takiej o niczej i takiej, co robią w dzisiejszym gdzieś tam hip-hopie. No.
A nie będziemy mówili.
Ciężko mi to przez gardło aż przechodzi.
Nie będziemy mówili o tych rzeczach, które tam są mało wartościowe.
<laughs> No, to jest mało ważne.
Słuchaj, a powiedz mi, jakie masz oczekiwania wobec tego sezonu na Oleskiej? Jesteśmy teraz na 6.
Mam marzenie takie, żeby trzy pieczenie na jednym ogniu ugryźć.
miejscu
Wiadomo, no myślę tylko o awansie, a jak nie, no to chociaż wiadomo, o czym nie chcę mówić na razie, bo nie chcę zapeszać, więc liczymy na awans, <laughs> żeby nie było, a jak nie, to chociaż drugie, trzecie miejsce musi być. <laughs> A jak nie, no to trudno i tak będziemy wspierać. Oczywiście marzę, żeby ten stadion już się szybko wybudował, bo moim marzeniem jest zagrać na jego otwarciu. No i mam nadzieję, że kiedyś też coś nagram dla naszego klubu, dla naszej Odry. No.
i tego ci bardzo mocno życzę, ale jeszcze tylko odpowiedz, grając w piłkę, czy kopiąc piłkę na boisku Groszmalu w Groszowicach, kto był twoim idolem piłkarskim?
No.
Miałeś jakiś taki swój Ronaldinho?
Pewnie, no Ronaldinho tylko dla mnie, ja pamiętam pierwszą koszulkę na targowisku tutaj na Reymonta, przecież leciałem za 15 złotych <laughs> jakąś, wiesz, podróbkę taką kupić z napisem Ronaldinho, tylko on dla mnie to jest bóg piłki nożnej.
Niesamowity te Ronaldinho to magia po prostu.
Tylko on. Ta jego radość właśnie i ta zabawa tym, on to robił z uśmiechem, tego nie robił na siłę i to jest piękne właśnie, no.
I wszystko z uśmiechem, tak jak mówisz.
To był kot, a nie?
I tym optymistycznym akcentem i przesłaniem dziękuję wam bardzo za uwagę. Moim i waszym gościem był Intruz, który dzisiaj podczas naszej rozmowy dał się poznać ze świetnej strony, ale to oczywiście sami oceniliście, słuchając naszej rozmowy.
Ja również dziękuję. Tak jest.
Chcesz coś powiedzieć na koniec?
Jasne, że pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Pozdrawiam cały zespół i klub Odry. <laughs> Powodzenia w tym sezonie. No i co? Słyszymy się na premierach na YouTubie.
Dzięki.
Dziękuję również.